Normalnie urwane filmy miałam straszne. Byłam raz pobita, obudziłam się bez ubrań, bez rzeczy w szpitalu. Straszne rzeczy się działy. Po prostu jako młoda dziewczyna.
Mika Urbaniak, córka legendy polskiej sceny jazzowej Urszuli Dudziak i amerykańskiego muzyka Ursusa Urbaniaka, od najmłodszych lat otoczona była dźwiękami, które kształtowały jej duszę, a jednak jej własny świat uczuć przez długi czas pozostawał ukryty przed oczami publiczności, w którym miłość dojrzewała powoli, niemal niezauważalnie, jak subtelna nuta przewijająca się w melodii utworu, którego finał dopiero miał nadejść. Mika poruszała się po scenie życia z wdziękiem i wrażliwością, ale jej serce, pełne tajemnic i niewypowiedzianych pragnień, skrywało uczucie, które rozwijało się w cieniu codzienności, ukryte między koncertami, próbami i podróżami. Każda nuta jej muzyki była jak szept miłości, który tylko ona mogła odczytać. A kiedy wreszcie nadszedł moment, aby świat poznał prawdę o jej uczuciu, reakcja fanów była mieszanką zdumienia i ciepła, bo choć Mika od lat dzieliła się swoim talentem, teraz ujawniała, że jej życie prywatne również było pełne głębokich emocji. A sama decyzja o małżeństwie w wieku czterdziestu pięciu lat z Szymonem Piotrowskim, człowiekiem, który znał i rozumiał jej wewnętrzny świat, wydawała się być zwieńczeniem długiej drogi. Drogi pełnej subtelnych gestów, milczenia, niewypowiedzianych słów, które tworzyły historię miłości tak cichą, a jednocześnie tak potężną, że jej echo pozostawało w sercach tych, którzy śledzili każdy jej krok. A pierwszy, drobny moment, kiedy Mika spojrzała na Szymona w sposób, który zdradzał coś więcej niż zwykłe zauroczenie, pozostawił w jej pamięci ślad niemożliwy do wymazania. Jak dźwięk, który raz usłyszany, na zawsze pozostaje w duszy, i właśnie ten fragment ich wspólnej historii, pełen napięcia i subtelnej intensywności, otwiera opowieść, która prowadzi nas przez lata emocji, ukrytych spojrzeń i decyzji, które kształtowały nie tylko jej życie artystyczne, ale i prywatne, zapraszając do zanurzenia się w świat, gdzie miłość rozwija się powoli, nieśmiało, a jednak niezłomnie, aż do chwili, gdy stała się jawna, piękna i inspirująca jak melodia, której słuchasz i wiesz, że nigdy nie zapomnisz jej pierwszych nut. Mika Urbaniak w pewien zimowy wieczór, gdy światła sceny już zgasły, a tłum fanów dawno opuścił salę koncertową, została sama w swojej garderobie z instrumentem, którego nigdy nie dotykała w obecności publiczności, a jej oczy odbijały coś, czego nikt by się nie spodziewał po artystce znanej z delikatności i subtelności. Był to błysk desperacji i niepokoju, jakby całe jej życie w jednej chwili stało na krawędzi.
W tym momencie przypomniała sobie wszystkie lata ukrywania uczuć, każdy dzień, kiedy widziała Szymona w tłumie, a nie mogła pozwolić sobie na nic więcej niż krótki uśmiech, te drobne gesty, które dla innych byłyby niezauważalne, dla niej były całym światem, a jednocześnie w głębi duszy czuła ogromną samotność, bo miłość, która dojrzewała w cieniu, nie miała prawa istnienia w świetle reflektorów. Jej serce było jak instrument napięty do granic możliwości, w którym każdy dźwięk mógł wywołać zarówno ekstazę, jak i ból. Pamiętała chwilę, kiedy nocami siedziała przy fortepianie i grała melodie, które wydawały się być echem jej ukrytego pragnienia. Te melodie były jej tajemnicą, jej sposobem na przetrwanie samotności. Każdy akord był słowem niewypowiedzianym, każda pauza chwilą oddechu w świecie, który nie mógł znać prawdy. A jednak w tym samym czasie Mika podejmowała decyzje, które dla otoczenia wydawały się irracjonalne. Odwoływała koncerty w ostatniej chwili, unikała wywiadów, jej obecność na scenie była zawsze pełna perfekcji. Ale po kurtyną działo się coś zupełnie innego. Jej ciało i dusza nosiły ślady emocji, które nie miały ujścia. I w tych momentach jedyną osobą, która znała prawdę, był Szymon. Jego obecność była jak kotwica w burzliwym morzu uczuć. On wiedział, kiedy Mika uśmiechała się dla świata, a kiedy jej oczy skrywały ból i tęsknotę, każde ich spotkanie było jak cichy rytuał, który napełniał ich życie sensem. Choć na zewnątrz nic nie wskazywało na intensywność ich więzi. Mika wspominała też trudne chwile z przeszłości, kiedy rozczarowania, zawodowe porażki i osobiste dylematy wydawały się przytłaczać jej duszę. Te doświadczenia kształtowały w niej zarówno wrażliwość artystyczną, jak i zdolność do ukrywania uczuć, które mogłyby zniszczyć jej świat, a jednak nawet w tych momentach cierpienia istniała nieugaszona nadzieja, ledwie zauważalna jak mgła unosząca się nad nocnym miastem, nadzieja na dzień, w którym jej serce przestanie być więźniem własnych emocji. Te wszystkie lata milczenia, rezygnacji z prostych radości, subtelnego flirtu, który nigdy nie stał się jawny, tworzyły gęstą sieć doświadczeń, z której wyłaniała się nie tylko artystka, ale człowiek, który uczył się kochać w samotności i cierpliwości. Mika zapamiętała także momenty absolutnej niepewności. Gdy zastanawiała się, czy wyznać Szymonowi swoje uczucie, czy nadal pozwalać mu istnieć w jej życiu jako przyjacielowi. To napięcie, to wewnętrzne zmaganie, które trwało latami, było jak nieustający rytm serca, którego bicie rozbrzmiewało w każdej kompozycji, którą tworzyła. Każdy koncert, każda publiczna chwila była jednocześnie triumfem i tragedią, bo świat widział tylko perfekcję i wdzięk, a nikt nie znał prawdziwej ceny tej maski. Ceny, którą płaciła za możliwość milczenia i obserwowania, jak miłość rozwija się powoli, prawie niezauważalnie, aż w końcu, po latach, gdy decyzja o małżeństwie z Szymonem w wieku czterdziestu pięciu lat stała się faktem, Wszyscy mogli zobaczyć, że to nie była miłość zwykła, że była owocem cierpliwości, wytrwałości, skrytej tęsknoty i niezłomnej wiary w to, że prawdziwe uczucie potrafi przetrwać wszystko. Mika w tych latach nauczyła się, że miłość nie potrzebuje sceny ani oklasków, że jej najpiękniejsze formy rodzą się w ukryciu, w spojrzeniach pełnych znaczenia, w drobnych gestach, które niosą więcej niż tysiąc słów, a kiedy wreszcie ujawniła swoje uczucie, świat był zaskoczony. Ale reakcja fanów, pełna wsparcia i ciepła, była dowodem na to, że nawet najbardziej skryta i subtelna miłość może poruszyć serca i inspirować. I tak Mika Urbaniak, kobieta o nieprzeciętnej wrażliwości, artystka, która całe życie grała z emocjami jak z instrumentem, wreszcie mogła pozwolić sobie na pełnię szczęścia, na życie, w którym miłość przestała być cichym cieniem, a stała się jasnym, rozświetlającym każdy zakamarek jej świata światłem, które towarzyszyło jej zarówno na scenie, jak i w codziennym życiu, tworząc historię, która nie jest tylko opowieścią o romansie, ale o sile emocji, wytrwałości i pięknie uczuć rozwijających się powoli, wbrew wszystkiemu, w ukryciu, aż do momentu, kiedy mogą rozkwitnąć w pełni. Mika Urbaniak w kolejnych latach swojego życia zdawała się balansować między światem publicznym a intymnym, który znał tylko ona i Szymon. Każdy jej ruch, każda decyzja wydawała się przemyślana tak, by chronić tę subtelną nić łączącą ich serca. Podczas gdy fani podziwiali ją za artystyczną doskonałość, ona w samotności zanurzała się w refleksjach nad tym, jak wiele lat spędziła, obserwując Szymona z dystansu, jak wiele chwil straconych na milczenie i opanowanie emocji, które mogłyby ją zdradzić. W jej pamięci pozostał szczególny wieczór, kiedy po koncercie w małym klubie jazzowym, gdzie światła były przygaszone, a powietrze przesycone było zapachem drewna i dźwiękiem fortepianu, Szymon po raz pierwszy objął ją w ramionach nie jako przyjaciela, ale jako kogoś, kto zna każdy zakamarek jej duszy. To było jak wyzwolenie z lat cichego czekania. W tym geście kryło się wszystko: cierpliwość, tęsknota, obietnica przyszłości, a Mika czuła, że wreszcie może pozwolić sobie na bycie sobą, bez obawy, że świat oceni jej emocje. W jej oczach pojawiały się łzy, a w sercu radosny niepokój, jakby pierwszy raz od lat mogła oddychać pełną piersią. Te drobne, niemal niezauważalne chwile zaczęły kształtować nową codzienność, gdzie każda wspólna kawa, spacer po mokrych, brukowanych ulicach Warszawy, czy noc spędzona na rozmowach o muzyce i literaturze stawały się rytuałami miłości, które nie potrzebowały świadków, a jednocześnie były pełne intensywności. Mika odkrywała w sobie nowe pokłady odwagi. Odwagę do śmiania się, płaczu, dzielenia się słabościami i tajemnicami, których nigdy wcześniej nie ujawniała. Jej artystyczna wrażliwość znalazła nowe źródło inspiracji. Każdy utwór, który powstawał, niósł ze sobą echo ukrytej radości i subtelnej nostalgii, jakby muzyka była przedłużeniem jej życia emocjonalnego.
a nie tylko formą ekspresji scenicznej. Z czasem ich relacja nabierała coraz głębszego wymiaru. Drobne gesty zamieniały się w codzienne dowody miłości. A Mika uświadamiała sobie, że prawdziwa bliskość nie wymaga słów, że spojrzenie, dotyk dłoni, cisza dzielona razem mogą wyrazić więcej niż tysiące wywiadów i artykułów. Mimo że świat wciąż znał ją jako perfekcyjną, elegancką artystkę, w jej wnętrzu rozwijało się życie pełne emocji i subtelnej intymności, które z czasem ujawniło się także publicznie, kiedy Mika i Szymon ogłosili swoje zaręczyny. Reakcja była mieszanką zdumienia i entuzjazmu, bo nikt nie spodziewał się, że kobieta, która przez lata emanowała siłą i niezależnością, pozwoli sobie na jawne okazywanie uczuć. Ich ślub w wieku czterdziestu pięciu lat stał się symbolem triumfu cierpliwej, skrytej miłości, a Mika w tym dniu wyglądała jak kobieta, która wreszcie może żyć pełnią życia. Z każdym gestem, każdym uśmiechem, emanując radością, którą wcześniej znała tylko Szymon, ta historia nie była zwykłym romansem, ale opowieścią o wytrwałości uczuć, o sile emocji ukrytych przez lata, o drobnych momentach, które w ciszy kształtowały ogromną miłość. Mika stała się przykładem tego, że prawdziwe uczucie rozwija się powoli, cierpliwie zyskując moc, która przetrwa wszystko, a każdy, kto obserwował jej drogę, mógł dostrzec, że artystka, która przez lata była symbolem perfekcji i subtelności, odkryła w sobie zdolność kochania w pełni i dzielenia się tym uczuciem w sposób, który porusza serca i inspiruje. A jej życie osobiste stało się tak samo fascynujące, jak każdy utwór, który tworzyła, pełne niuansów, chwil intensywności, refleksji i nieoczekiwanych radości, które razem tworzą obraz kobiety silnej, wrażliwej, cierpliwej i zdolnej do miłości, która przez lata była skrywana, by wreszcie rozkwitnąć w pełni piękna i niezapomniana. Mika Urbaniak wciąż nosiła w sobie echo lat, w których miłość musiała rozwijać się w ukryciu. Te lata nauczyły ją obserwacji, cierpliwości i subtelnej komunikacji niewypowiedzianych słów. Każdy gest Szymona, każdy jego uśmiech, nawet wśród tłumu ludzi stawał się dla niej znaczącym znakiem, a w jej sercu rodziła się coraz głębsza potrzeba, by chronić tę więź, jednocześnie pozwalając jej istnieć w pełni w świecie prywatnym, gdzie nikt nie patrzył, nikt nie oceniał, a jedynie istniało uczucie czyste, intensywne i prawdziwe. Mika pamiętała chwilę, gdy spędzali godziny w kawiarni przy małych stolikach, rozmawiając o wszystkim i o niczym, a każda rozmowa była pełna znaczeń, których nie sposób było uchwycić dla kogoś obcego. W tych momentach jej artystyczna dusza odczuwała spokój, jakby każda nuta jej muzyki znalazła swoje odbicie w ciepłych spojrzeniach Szymona, mimo że na zewnątrz życie toczyło się dynamicznie, pełne koncertów, wywiadów i obowiązków. Mika potrafiła odnaleźć te małe enklawy bezpieczeństwa, które pozwalały jej odetchnąć i w pełni doświadczać miłości. Z czasem te spotkania nabierały coraz większego znaczenia, drobne rytuały stawały się fundamentem ich relacji, od wspólnych spacerów po jesiennych parkach, przez wspólne gotowanie, aż po ciche wieczory spędzane przy starym gramofonie, słuchając płyt, które miały dla nich znaczenie. Mika odkrywała w sobie nieznane dotąd pokłady czułości, wrażliwości i odwagi. Jej serce, które przez lata było skryte, zaczynało otwierać się coraz bardziej. A Szymon był dla niej nie tylko partnerem, ale także lustrem, w którym mogła dostrzec swoją własną wartość, zdolność do kochania i bycia kochaną. Przez lata nauczyła się także balansować między światem zewnętrznym, pełnym oczekiwań i opinii, a światem prywatnym, w którym każda emocja mogła rozkwitać w pełni, a jej twórczość zyskała nową głębię, bo każdy utwór, który powstawał w tym czasie, niósł w sobie echo miłości, cierpliwości i subtelnego szczęścia, które wcześniej musiało pozostać ukryte. Mika wspominała też momenty wewnętrznej walki, chwile zwątpienia i niepewności, gdy zastanawiała się, czy jej decyzje są słuszne, czy warto odsłonić uczucia tak długo chronione. Te chwile były trudne, ale równocześnie kształtowały w niej siłę, która pozwoliła wreszcie podjąć odważny krok ku pełnej jawności. W jej pamięci pozostał szczególny dzień, kiedy po raz pierwszy po latach spojrzała na Szymona i poczuła, że ich więź jest wystarczająco mocna, by świat mógł ją zobaczyć. Że miłość, która rozwijała się w cieniu, może teraz rozkwitnąć w świetle. Reakcja bliskich i przyjaciół była pełna ciepła i wsparcia, a fani, którzy od lat śledzili jej karierę, poczuli radość i dumę, widząc, że artystka, którą podziwiali, wreszcie pozwala sobie na szczęście. Mika w tym czasie nauczyła się także czerpać radość z prostych gestów, które wcześniej mogły wydawać się banalne, ale teraz nabierały głębokiego znaczenia. Wspólne śniadanie, spacer po porannej Warszawie, rozmowy o planach i marzeniach. Te drobne chwile stały się fundamentem życia, które budowali razem, a każdy dzień przynosił nowe odkrycia, nowe powody do uśmiechu i zachwytu nad codziennością. Mika stała się przykładem kobiety, która potrafiła kochać w pełni, bez kompromisów dla samej siebie. Jej historia miłości była świadectwem, że cierpliwość i wierność własnym uczuciom przynoszą najpiękniejsze owoce. Każdy koncert, każdy występ, każdy moment spędzony na scenie, nawet jeśli dla publiczności wydawał się perfekcyjny, był jednocześnie intymnym doświadczeniem, w którym jej uczucia i przeżycia znalazły ujście w muzyce, a Szymon był nie tylko świadkiem, ale współtwórcą tego świata emocji. Ich życie razem, choć pełne codziennych obowiązków, stało się przestrzenią, w której miłość mogła rozwijać się swobodnie. A ich relacja była tak głęboka, że nawet najdrobniejsze gesty miały moc poruszania serc. Mika odkrywała także, że prawdziwe szczęście tkwi w akceptacji samego siebie i drugiej osoby, w zaufaniu, które pozwala pozwolić uczuciom rozkwitnąć bez ograniczeń. Z każdym miesiącem i rokiem ich związek stawał się coraz mocniejszy, a każdy wspólny dzień przynosił nowe emocje, inspiracje i powody do wdzięczności. Mika Urbaniak w tym czasie była nie tylko artystką, ale i kobietą, która znalazła pełnię życia, swoją własną przestrzeń do kochania i bycia kochaną. A każdy moment, każda chwila ich intymnego świata była jak nuta w melodii, która nigdy się nie kończy, a jej historia miłości pozostaje opowieścią o wytrwałości, subtelności i pięknie uczuć, które przez lata musiały rosnąć w ukryciu, aby wreszcie rozkwitnąć w pełni, niosąc radość, inspirację i nadzieję dla wszystkich, którzy wierzą, że prawdziwa miłość może przetrwać wszystko, nawet lata milczenia i ukrywania emocji, i że cierpliwość, wrażliwość i subtelna odwaga pozwalają doświadczyć szczęścia w jego najpełniejszej formie. Z czasem Mika Urbaniak nauczyła się celebrować każdy dzień jako dar, każdą chwilę spędzoną z Szymonem jako wyjątkowy fragment życia, który tworzył ich wspólną historię pełną subtelnych, a zarazem głębokich emocji. Każdy poranek zaczynał się od delikatnego dotyku dłoni, cichego śmiechu i rozmów, które nie potrzebowały słów, bo ich spojrzenia mówiły wszystko. W tych codziennych rytuałach kryło się więcej miłości niż w największych gestach publicznych. Mika odkrywała w sobie spokój, którego przez lata poszukiwała. Umiejętność bycia w pełni obecną w chwili, pełną świadomością, że jej życie prywatne wreszcie jest zgodne z jej sercem. Jej twórczość stała się jeszcze bardziej prawdziwa i emocjonalnie nasycona. Każda nuta, każdy akord jej utworu wniósł echo życia, które dzieliła z Szymonem. Ich wspólne pasje, rozmowy o muzyce, literaturze, sztuce i drobne przyjemności codzienności tworzyły nowy wymiar intymności, którego wcześniej Mika nie znała. Każdy koncert, każdy występ, nawet jeśli pełen profesjonalizmu i perfekcji, stał się sposobem na wyrażenie tego, co przez lata było ukryte, a fani, choć nie znali wszystkich szczegółów ich życia, odczuwali autentyczność jej muzyki, bo każdy dźwięk niósł cząstkę jej serca. W ich domu pojawiły się też drobne rytuały związane z codziennym życiem. Wspólne gotowanie, poranne kawy, wieczory spędzane na rozmowach o marzeniach i planach. Te proste chwile wypełniały przestrzeń szczęściem, które Mika znała tylko wcześniej w wyobraźni. W pamięci pozostały też momenty, które kształtowały ich związek, chwile trudniejsze, kiedy trzeba było radzić sobie z emocjonalnym ciężarem, zmęczeniem i presją świata zewnętrznego. Mika odkrywała wtedy w sobie siłę, umiejętność stawiania czoła przeciwnościom i jednocześnie pielęgnowania uczuć, które były najcenniejsze. Każdy problem rozwiązywany wspólnie, każda decyzja podjęta razem wzmacniała więź między nimi, a Mika czuła, że prawdziwe szczęście nie wymaga spektakularnych gestów, ale subtelnej, codziennej obecności i wzajemnego wsparcia. W tych latach także publiczne ogłoszenie miłości i małżeństwa stało się symbolem triumfu uczuć, które przez lata musiały dojrzewać w ukryciu. Reakcja bliskich, przyjaciół i fanów była pełna ciepła i akceptacji, co pozwalało Mice poczuć, że jej życie prywatne w pełni współgra z jej artystyczną drogą. W tych doświadczeniach Mika odkrywała głębię samej siebie, zdolność do bezwarunkowego kochania i bycia kochaną. Jej serce stało się przestrzenią, w której każdy dzień, każda emocja mogła swobodnie rozkwitać, a każdy uśmiech, każdy dotyk Szymona przypominał jej, że cierpliwość, subtelność i wrażliwość prowadzą do pełni szczęścia. Mika w pełni zrozumiała, że miłość jest jak muzyka, której trzeba słuchać uważnie, pozwalając jej płynąć naturalnie, bez pośpiechu, bez oczekiwań, że każda nuta i każda pauza mają znaczenie i że prawdziwe uczucia dojrzewają w czasie, a nie w chwilowej ekscytacji. Z biegiem lat ich związek stawał się coraz bardziej harmonijny, ich życie wspólne pełne radości, wzajemnego zrozumienia i małych codziennych cudów. Mika odkrywała w sobie spokój, który pozwalał jej w pełni korzystać z każdej chwili. Każdy dzień przynosił nowe inspiracje do muzyki, nowe powody do wdzięczności i czułości, a artystyczna wrażliwość Miki i zrozumienie Szymona tworzyły razem przestrzeń, w której mogła istnieć pełnia emocji i uczuć. Ich miłość stała się nie tylko fundamentem życia prywatnego, ale także źródłem twórczej mocy, która przenikała każdy koncert, każdy utwór. Mika Urbaniak stała się przykładem kobiety, która po latach cierpliwego oczekiwania i ukrywania uczuć odkryła pełnię miłości, kobiety, której życie osobiste i artystyczne splatały się w harmonijną całość, a każdy dzień, każda wspólna chwila, każdy gest i spojrzenie Szymona były dowodem na to, że prawdziwa miłość rozwija się w ciszy, w subtelnych znakach i w codziennych rytuałach. A kiedy wreszcie ujawnia się światu, staje się nie tylko źródłem szczęścia, ale także inspiracją dla innych. Mika i Szymon pokazali, że uczucia pielęgnowane latami, skrywane w cieniu, mogą rozkwitnąć w pełni, przynosząc radość, spokój i głębokie zrozumienie siebie nawzajem. Ich historia pozostaje opowieścią o wytrwałości, subtelności i sile emocji, które uczą, że prawdziwe szczęście rodzi się z cierpliwości, zaufania i wzajemnej troski, a Mika Urbaniak dzięki tej miłości odkryła siebie na nowo, doświadczając życia w jego najpełniejszej, najpiękniejszej formie, gdzie każdy dzień, jest celebracją uczuć, harmonii i wzajemnego oddania, tworząc obraz życia przepełnionego miłością, której siła potrafi pokonać lata milczenia, ukrywania emocji i niepewności i prowadzi do szczęścia, które pozostaje w sercu na zawsze.